Witam Was wszystkich. Wyskoczyłem sobie na spacerek. Normalnie musiałem się dzisiaj przewietrzyć. Przeczytałem w internecie, że ponad 50% Niemców jest za tym, żeby obostrzenia jednak zostały, że nie chcą, żeby obostrzenia zostały zniesione. Normalnie prawie dostałem zawału serca. Przed chwileczką koleś uprawiał jogging. W jednej ręce miał telefon, pisał SMS-y. Chwilę po nim jechał koleś na rowerze. Za sobą ciągnął coś w rodzaju rydwanu. W tym rydwanie był pies. Dziwię się, że ten pies nie miał bata i go nie lał po plecach, pedałuj szybciej. Zawędrowałem też na plac zabaw dzisiaj. Wszystkie mamuśki siedzą z telefonami. Dzieciak podbiega, mama coś tam chce od matki. Mama teraz nie ma czasu. Za chwileczkę drugi dzieciak podbiega. Mama teraz nie ma czasu. Słuchajcie, wziąłbym te telefony i normalnie pierdolnął za płot. Po co masz dzieci? Po co idziesz z tymi dziećmi na plac zabaw, jak nie masz dla nich czasu? Wyścig szczurów, nowe zachcianki, każdy myśli, że jak sobie kupi coś nowego, to mu się humor poprawi. Zapierdzielają nie wiadomo ile godzin w robocie. Kiedy już sobie to kupią, nawet ich to nie cieszy. Rzucają nową zabawkę w kąt, no i wyznaczają sobie nowy cel i cały czas pogoń trwa. Powiem wam, te dzieciaki teraz mają naprawdę kiepskie dzieciństwo. Albo gierki, albo masz tutaj na kebaba, masz tutaj na pizzę, mamusia cię kocha. Widzimy się wieczorem. Ja pamiętam, jakie ja miałem dzieciństwo i teraz mogę powiedzieć, że naprawdę miałem fajne dzieciństwo, słuchajcie. Pamiętam, jak z dziadkiem jeździłem na ryby, jak się szykowaliśmy na wyjazd na Wisłę. Całe szykowanie trwało prawie tydzień czasu. Nie było sklepu wędkarskiego. Trzeba było spławiki wystrugać. Trzeba było sobie ciężarki samemu zrobić, haczyki uwiązać. Trzeba było zorganizować robale, żywce. Jeździliśmy po lasach, po dołach. Już wyjeżdżają z pierdziawkami. Troszeczkę mnie tutaj zdekoncentrował. Z dziadkiem jechaliśmy do starszego pana, który mieszkał koło rzeźni. W beczce hodował robale, kupowało się na słoiki. Potem trzeba było jechać do lasu, złapać korniki. Wiecie, te co mieszkają pod korą. Przy okazji dziadek był partyzant, znał wszystkie doły zalane w lasach. Brało się podrywkę, łapało się karasie na żywca.
Potem trzeba było złapać rano rosówki. Z latarką świecił, ja je wyciągałem z ziemi, wiecie, i u, i u. Potem jak już ciasto wszystko było zrobione, kanapki, termos z herbatą, z tym sprzętem zapierdzielało się na dworzec kolejowy o 3:00 w nocy, dobry kilometr. Potem jechało się półtorej godziny pociągiem, wysiadało się gdzieś w polach, gdzieś na wsi. Trzeba było iść jeszcze dobrą godzinę, żeby dojść nad Wisłę. Samo łapanie nie było taką frajdą te 5 czy 6 godzin nad wodą, tylko cała ta otoczka, to szykowanie się do wyjazdu, słuchajcie, z tego było najwięcej wspomnień. A teraz co? Idziesz do wędkarskiego, zarobiłeś pieniądze, wydajesz, kupujesz zanęty, haczyki, wszystko, jedziesz, nic nie brało, nuda. Gdybyś się szykował cały tydzień do wyjazdu, miałbyś więcej wspomnień niż z tego samego łowienia. Tak mnie naszło na pogaduchę, słuchajcie, musiałem z siebie to trochę wyrzucić. Jak wiecie, kanał nazywa się Życie Nygusa, więc próbuję was powoli też wdrożyć w to, jak moje dzieciństwo wyglądało, jak to wszystko i postrzegam to teraz, co się dzieje. Naprawdę jestem tym wszystkim przerażony. Mama nie ma dla dziecka czasu. Jakby miała psa i pies by zaczął skamleć pod drzwiami, że musi wyjść na dwór, to by szybciutko buty ubierała, bo by jej się pies zesrał normalnie pod drzwiami. Tak to w tej chwili wygląda. Cały czas wyścig szczurów, na nic nie mają czasu, ale w telefonie siedzieć, dziobać, nie wiadomo co tam pisze za głupoty, czy co tam przegląda. Na to wszyscy mają teraz czas. Wiecie co, ja mam stary telefon, nawet nie mam w nim internetu. Od wczoraj nie patrzyłem, czy ktoś do mnie dzwonił. Czasami jak rano nastawiam budzik, patrzę, mam połączenie nieodebrane, mówię, o kurde, trzeba do kogoś oddzwonić. Naprawdę tęsknię za tymi starymi czasami, łukami, ogniskami, procami, graniem w kapsle. To była frajda, a nie siedzenie cały dzień na komputerze, wcinanie chipsów, picie coli. Dla dzieciaków, jak wiadomo, to też zdrowe nie jest. Pozdrawiam was wszystkich, piszcie o swoich wspomnieniach z dzieciństwa. Czy też mieliście takie fajne dzieciństwo? Czy wydaje wam się, że teraz dzieci mają lepiej? Czy mają przed sobą lepszą przyszłość? Do następnego, idę po jakieś zakupy. Pozdrawiam was wszystkich. Cześć!